Naturalny makijaż.
Witaj ja. <laughs> Doskonale! Teraz mój wizaż pasuje do wspaniałej kreacji na bal jesienny. <laughs> Dobra, kto teraz? Aha, Applejack, skarbie, usiądź sobie tutaj. Zamienię twój nudny, pozbawiony makijażu wygląd w coś godnego sali balowej.
Nie, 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 ja już jestem wystarczająco odstawiona, dzięki.
O, pff, dziewczyno, nie idziesz na wiejską potańcówkę.
Eee...
Tak, zrób se oko!
Przydałoby ci się trochę różu. Odwagi! Będzie super!
Spróbuj. No niech będzie. Ale nie przesadź z tym, dobra?
O, przecież mnie znasz. Matko kochana! Normalnie przeszłam samą siebie. No i?
Bardzo ładnie. <laughs> Może tylko trochę mniej różu. I szminki. A przy okazji zetrzyj jeszcze trochę cienia do powiek. Jeszcze troszeczkę. Wow. <laughs> Miałaś rację, Rarity. Jesteś w tym naprawdę dobra. <laughs> Dzięki!
Nie ma za co.